Witam Was bardzo serdecznie. Jak pamiętacie, kontynuujemy z tego miejsca, w którym skończył się pierwszy odcinek. Kto ogląda pierwszy odcinek, ten pamięta. Kto nie, to nie. No i kontynuujemy nasze playsy w Minecrafta. Przypomnę, że gramy na trybie hardcore. Dobrze, spałem przez tą noc między pierwszym a drugim odcinkiem. Tak więc teraz powinien być dzień, bo wiadomo, jak się obudzimy rano po wstaniu z łóżka, to na dworze, że tak powiem, jest dzień. Odkopmy się może. Słoneczko widzę, że świeci. Dobrze, jest jasno. W tym odcinku myślę, że zajmiemy się poszukaniem podstawowych surowców. Drugi dzień, nie ma za bardzo co wymyślać, jeśli chodzi o jakieś budowanie. Zajmiemy się podstawowymi surowcami oraz myślę, że rozejrzę się w najbliższym terenie tutaj, żeby zobaczyć, co nam Minecraft zgenerował za świat. Tutaj mamy toolboxa. Myślę, że narzędzia mam wszystkie, chociaż potwory mogły zostać, więc przyda mi się chyba mieczyk, więc go sobie zrobię na wszelki wypadek. Kilof natomiast jest i siekiera jest. To nam na razie starczy. A może jeszcze zanim, chociaż nie, albo tak. Chciałem piecyk jeszcze zrobić, zanim wyjdę, a tutaj nam się będzie po prostu coś smażyło do jedzenia. Z tego co wiem, to usmażone po prostu daje nam więcej energii niż zwykłe takie tutaj surowa wołowinka. Piecyk, piec się robiło tak. Pamiętam. No i piec sobie wstawimy może tutaj. Chwila. Miałem bruk, <laughs> przepraszam. O tak, chciałem, żeby ten piec nasz był taki jak telewizor, prawda, płaski. Full HD. Węgielek mamy. Może więcej od razu to chyba tu zostanie. I dajmy mięso tu. Niech się smaży, a my możemy iść na nasze poszukiwania. Tak jest. Wyruszajmy zatem. Wejdę tu do góry, spróbuję tam się dostać i po prostu z góry zobaczymy, jak wygląda tutaj nasz świat, jak się wygenerował.
Hop, widzę, że śnieg jest. Nie było tego widać za bardzo z tamtej strony. Tam nie ma śniegu, widać z drugiej strony śnieg i w tamtą stronę dalej ciągnie się śnieg. Tak, może pójdziemy jeszcze tutaj na tą górę jak najwyżej, żeby było jak najwięcej widać. Już węgiel widać. Z węglem nie ma problemu. Bo węgiel tutaj jest chyba najprościej w tej grze. Przynajmniej obecnie, nie wiem jak było kiedyś. Wydaje mi się, że było trochę inaczej. Było słychać szkieleta, ale na razie nic nie widzę. A myślę, że walka byłaby jakimś urozmaiceniem, przepraszam, w tym odcinku. Tam znowu nam się drzewa palą. Tam się paliły drzewa, tu się palą drzewo. Dobra, wrócimy się chyba, bo jak widać tu jest śnieg, a szczerze mówiąc nie chciałbym kontynuować. Wolę mapę bez śniegu. No tak, chodzi mi po prostu o to, że wolałbym grać na terenie, który jest bez śniegu. Po prostu, no sorry, taki mamy klimat, nie? Zaczyna się wiosna, przepraszam. No tak, zaczęła się już wiosna, nie zaczyna się, tylko zaczęła się już wiosna niedawno. Dlatego, żeby pasowało, wolałbym grać latem, a nie tak jak tutaj zimą. Bo tak jak pewnie większość z was, zimy już nie chcemy. Wolimy jak jest cieplutko. O, tutaj widzę woda i lawa obok siebie. Dlatego się robią te cobblestony po połączeniu wody z lawą właśnie. Tak było. Co do spraw technicznych, wczoraj nie nagrałem odcinka. Był poniedziałek. Znowu szkoła. Po prostu mi się nie chciało. Jeszcze 8 lekcji akurat. Dzisiaj i wczoraj. Zazwyczaj mam 8 lekcji zresztą, niestety. Jeszcze od strony technicznej myślę, że dźwięk i wszystko w poprzednim odcinku było dobrze ustawione. Jeśli coś by było jednak nie tak, to proszę zgłaszać w komentarzach. Pod poprzednim odcinkiem nie pojawił się jeszcze żaden komentarz w chwili nagrywania tego drugiego odcinka. Ale cóż, powoli, ale do celu. Mam nadzieję, że moje odcinki zdobędą jednak jakąś popularność w swoim czasie.
Komentarze oczywiście mile widziane, pytania. Na pytania będę starał się odpowiedzieć. W formie filmiku, nie w formie komentarza. No dobra, teraz wydobędziemy sobie trochę węgla. Zwiedziliśmy trochę tam tą krainę lodu. Pójdziemy za chwilę kawałek w drugą stronę. Tam, gdzie będę planował ekspansję. To tak jak przed chwilą mówiłem. Nie w śnieg, a prawda w jakieś Hawaje takie. Widzę tutaj trochę więcej tego węgla niż w pozostałych przypadkach. Ale to co dobre się kończy i tutaj węgiel jak widać też już się kończy. Szybko level zdobywam, tak, to jest poziom doświadczenia, pasek doświadczenia na dole, piąty level to jest, szczerze mówiąc, nie wiem, czy on ma wpływ jakiś na grę, czy jest to tak jakby achievement, takie osiągnięcie, że możemy sobie sprawdzić, jak daleko nam się udało dojść przed zginięciem. Nie wiem, czy może level da jakąś siłę, atak, większy atak, nie wiem. Będę musiał to sprawdzić, bo szczerze mówiąc <laughs> nie zastanawiałem się nad tym paskiem. Dodali go niedawno, w sensie takim, że ja nie grałem jeszcze z nim, dlatego nie mam pojęcia. Wiem tylko, że go się zbiera z filmików innych użytkowników. Wypada on z nich z potworów, no to jest taka kulka. Nie wiem dlaczego jak węgiel wydobywam, to chyba samo się dodaje, a z potworów trzeba zebrać. Takie specjalne <laughs> kolorowe coś, nie wiem jak to nazwać. No ale to już mówię, nie wiem czy ten level mi coś daje specjalnego. Świnia na drzewie? Samobójca. Nie rób tego. I tak przerobią cię na bekon, tak? Na bekon. Spadła? Pa, żyje. Ale hardcore. Tam jeszcze widziałem węgiel. Coś przez chwilę mi migło, albo mi się zdawało. Chyba tam był gdzieś węgiel, ale ja jednak pójdę w tamtą stronę, tak jak już mówiłem. Zaczniemy mini ekspansję. Tylko przejdę przez tego... Tak trochę dużo drzew, że się tak wyrażę. Może mięsa trochę po drodze weźmiemy, bo tam miałem 5, z tego co pamiętam, 5 takich schabików. Tak, no przyda się więcej na później.
Dobra, amciu, amciu trochę mamy. Drzewo ścięte w połowie. To dziwne. Zetniemy je do końca. Chyba zostawiłem je w poprzednim odcinku, tak? <laughs> Nawet nie pamiętam. Aha, chciałem jeszcze wspomnieć, że ten odcinek też nie będzie za długi. Będzie taki jak poprzedni. Jeden dzień i prawdopodobnie na noc pójdziemy spać i wtedy zakończę ten odcinek. Nie wiem, czy takie są odcinki odpowiednie, czy może za krótkie, może dla kogoś za długie. Na razie zostaniemy po prostu przez jeden dzień. A jak widzę, dzień już się kończy powoli. Zajdę w tamtą stronę kawałek i powoli będzie trzeba wracać. Tu są takie liany. Nie wiem, czy je się zbiera, czy coś. Bo pierwszy raz je widzę, szczerze mówiąc. A, nie, myślałem, że po nim można wchodzić? Tu można wchodzić, ale chyba tylko po ziemi. Po tych lianach, nie wiem. Pierwszy, ale zebrać też ich nie można z tego, co widzę. No dobra, zostawimy je w spokoju na razie. O, tutaj widzę. Nam się jakaś jaskinia stworzyła. Teraz pytanie, czy wchodzić tutaj na noc? Słyszę, że jakiegoś zombiaka. Dobra, nie będę się cofał, cofamy się tutaj. Nie mam co prawda łóżka, o, widzę ogromna tu przestrzeń, idzie już zombie do mnie. Ale mam nadzieję, że sobie z nim poradzę. Pierwsza walka, szczerze mówiąc, nigdy nie byłem w tym dobry. No, ale zginął, tak jak mówiłem, tutaj jest ten exp, który się zbiera. Za chwilę go spróbujemy podnieść. Boję się, że inny potwór mnie zajdzie z drugiej strony. Czemu tych zombie jest tak strasznie dużo tutaj? I czemu ten ma inną twarz? Jakiś inny rodzaj może? Nie wiem, pierwszy raz się z takim spotkałem czymś. Dobra, chyba czterech już tutaj ich zabiłem. Boję się, żeby z innych stron tutaj nie przyszły, ale dobra, wejdziemy tam po ten exp. Siódmy poziom już dodało. Nie wiem, czy coś daje ten level, naprawdę nie wiem. U, pająk. Pająk nie atakował z daleka, ale... Nietoperz, <laughs> pierwszy raz to widzę. Nie wiedziałem, że takie coś jest.
Nie, ja chcę stąd wyjść. Ja chcę stąd wyjść, ja chcę stąd wyjść. O kurczę. Nietoperz tam był. Nie wiedziałem, że jest taki potwór w grze. Gram bez modów oczywiście, więc on jest w standardowej wersji, a nie wiedziałem. Szkielet, którego się chyba najbardziej boję. Ja jednak postaram się wrócić do naszej pierwszej kryjówki. Nie mogę biec do tego, kurczę, nie wiem, dlatego, że jestem głodny. Szkielet za mną. Tak jak mówiłem, szkieletów się najbardziej boję, bo one mogą na daleko mnie bić. No i ten nietoperz, który był dla mnie zaskoczeniem. Dosyć dużo wrażeń, jak na... No pierwsza noc, no bo tamtą przespaliśmy. Praktycznie całą. Będę chciał się tu po prostu schować i zakończyć ten odcinek w tym momencie. W następnym postaramy się zbadać tamtą, jakże było widać, dużą jaskinię. Dużo przestrzeni tam było wolnej, jak dobrze widzieliście. Zamuruję się tutaj przed wszelkimi robactwami. Nietoperz. Nie wiem, w jaki sposób on atakuje, ale chyba to on właśnie mnie zaatakował. Jest to dla mnie nowością. Zjem coś jeszcze, bo że jestem naprawdę głodny. Oj, położyłem się, miałem zjeść. Nie to chciałem zrobić, no ale w takim razie zakończę po prostu ten odcinek. Do usłyszenia w następnym. Na razie, cześć.